Powiem wam, że odcinki w piątek są naprawdę dziwne. Co prawda wszyscy i tak siedzimy w domach w weekend, ale to wciąż weekend, prawda? Co innego zaczynać nowy tydzień od podsumowania odcinka, a co innego kończyć tydzień podsumowaniem. W każdym razie za nami kolejny odcinek Ośmiu Wspaniałych, nowej produkcji TVP. I cóż, powiem wam, że jest coraz gorzej. W sieci widzowie już prawie ukrzyżowali jednego z uczestników, no i cóż, trudno się dziwić, bo jest to bardzo trudny przypadek. Co prawda uczestnicy zaczęli się w większości między sobą dogadywać i poza Jarkiem i Sebastianem reszta cieszy się z doboru pokojów. Piotr z Albertem śmiali się wspólnie z tego, że Albert głośno chrapie, a Radek cieszył się, że jego współlokator Paweł ma taki ugodowy charakter. Adam i Łukasz akurat od początku cieszyli się ze wspólnego pokoju, a Łukasz nawet stwierdził, że od początku między nimi kliknęło. Co prawda, panowie są bardzo różni, bo Adam ma prawie 50 lat, jest przedsiębiorcą i przyszedł do programu odzyskać żonę. Natomiast Łukasz jest 32-letnim bezrobotnym magazynierem, który rozstał się z wieloletnią dziewczyną i chce zostać mówcą motywacyjnym. Jednak obaj panowie twierdzą, że ich związki rozpadły się z ich winy, dlatego chcą się zmienić. Oraz obaj mają bardzo dobre relacje z dziećmi, czego nie można powiedzieć o innych uczestnikach, ale to wiemy z poprzedniego filmu o Ośmiu Wspaniałych. W tym odcinku panowie nie musieli co prawda rano biegać, ale ich zadaniem było przygotowanie przystawki, którą zaserwowaliby kobiecie. Robili to wszystko pod okiem kucharza, który uczy zawodu w ochotniczych hufcach pracy i jego dwóch pomocnic. Większość panów, choć stwierdziła, że to kobieta powinna gotować, to ochoczo zabrała się do pracy. Część szczerze przyznała, że nie ma pojęcia o gotowaniu, ale mimo to próbowali coś zrobić z dostępnych składników. Prawie wszyscy zrobili sałatki. Problem pojawił się, kiedy Radek postanowił zrobić pastę z awokado, która według niego jest idealną przystawką. Radek obraził się i wyszedł, mówiąc, że chłopacy zaczęli robić pokazówki pod telewizję, a ja nie mogę zrobić pasty z awokado, bo nie ma blendera. Zachowanie kolegi skomentował, oczywiście, nie kto inny, jak Jarek, który nazwał to dziecięcym zachowaniem. Dodał, że on przekleństwo nie szukał, przekleństwo schabu, przekleństwo jak ma przekleństwo drób. W wypowiedziach Jarka czasem jest więcej piknięć niż faktycznej treści, co czasem przypomina alfabet Morsa, no ale powoli zaczynamy się przyzwyczajać. W końcu hufce to tak trochę po harcersku, a harcerze uczą się alfabetu Morsa. Kucharz pochwalił najbardziej danie Jarka, choć zajęło mu najwięcej czasu. Kolejnym zadaniem dla panów było stworzenie ideału kobiety z manekina. Panowie mieli za zadanie ubrać manekina tak, jak chcieliby widzieć idealną kobietę. Tutaj od razu dowiedzieliśmy się, że idealna kobieta większości panów, bez różnicy w co byłaby ubrana, nie ma majtek. Czasem celowo, czasem nie. Jednak jest bez majtek. Adam jako specjalista od manekinów ocenił ich modele bardzo krytycznie, mówiąc, że on w swojej firmie nie korzysta z takiej tandetnej chińszczyzny. Manekiny trochę przerosły możliwości uczestników, bo ciągle im się rozsypywały, to łamały się w pół, to traciły ręce i nogi. Adam jako specjalista od manekinów służył kolegom pomocą. Ich idealne partnerki trochę zaskoczyły Martę Manowską, bo na przykład idealna kobieta Piotra to bizneswoman z krótkimi włosami, z którą Piotr tworzy centrum wszechświata i oczywiście pod tym garniturem nie ma majtek. Kobieta Jarka natomiast jest elegancka i seksowna, a nawet trochę wyzywająca. Idealna kobieta Adama oczywiście wygląda i ubiera się dokładnie tak jak jego żona. Tutaj nie mieliśmy wątpliwości. Ideał Sebastiana to szara myszka, która jako jedyna ma majtki. Kreacja kobiety Alberta spodobała się Marcie Manowskiej, która wyznała, że sama by się tak ubrała. Zaś Łukasz zaskoczył prowadzącą dosyć nietypową kreacją, którą Manowska określiła mianem jak z paryskich wybiegów. Łukasz się wcale nie obraził, bo uznał, że lubi wywoływać uśmiech na twarzach kolegów, nawet jeśli śmieją się z niego. Przy okazji pokazano tablicę z domu Łukasza, na której ten wypisał sobie cele na ten rok. I tutaj oczywiście marzeniem Łukasza bezrobotnego magazyniera i kierowcy ciężarówki jest zostanie influencerem, youtuberem i mówcą motywacyjnym. Jakżeby inaczej. Pasją Łukasza jest łowienie ryb, konkretnie ryb. Dowiedzieliśmy się także, że jego tata chorował na stwardnienie rozsiane. Po ubieraniu manekinów zabrano ich wszystkich do Janowa Lubelskiego na ulubione przez TVP szybkie randki, które są w każdym programie Marty Manowskiej. W trakcie tych randek panie miały ocenić panów i ich zdolności do podrywu czy też może bardziej rozmowy. Specjalnie wybrano zupełnie różne panie. Tutaj najbardziej wyróżniał się Adam, który każdej z pań opowiadał tylko o tym, jak wspaniała jest jego żona, którą bardzo kocha i jak bardzo chce do niej wrócić. Randki nie były więc zbyt owocne. Adam ogólnie jest bardzo konsekwentny w sprawie żony. Od początku mówi, że przyszedł do programu, żeby ją odzyskać. I widać, że na każdym kroku pilnuje się, żeby każde wypowiedziane w tym programie zdanie miało mu to zadanie umożliwić. Przynajmniej wie, czego chce i nie można zarzucić mu braku determinacji. Jarek na randkach nadawał na byłą żonę, a Albert odstraszał panie informacją o swoich trzech rozwodach. Później panowie zjedli kolację z paniami, a kolacją to było przygotowane przez nich wcześniej dania. Niestety zabrakło pasty z awokado. Jak się okazało na wieczornym spotkaniu z Martą Manowską randkową konkurencję wygrał Paweł z Białegostoku, który dostał od Marty odznakę Ośmiu Wspaniałych. Kobiety z randek stwierdziły, że to z Pawłem rozmawiało im się najlepiej. Czyli dobrze mówiłam w poprzednim filmie, że to Paweł wydawał się najnormalniejszy z tej ekipy. Jego główny problem to otyłość i to, że zakochał się w kobiecie, która lawirowała między dwoma mężczyznami, ale to wiecie z poprzedniego filmu. Wieczorna rozmowa przy kominku z Martą Manowską ma być chyba psychoterapią, a Marta zyskuje miano telewizyjnej terapeutki dla uczestników. Ta grupa jest jednak wyjątkowo trudna. O ile w Sanatorium Miłości każdy wie mniej więcej, co jest jego problemem i chce się tylko wygadać, o tyle tutaj problemem są zawsze inni. Według Jarka są to kobiety, które nie dojrzały do związku z tak dojrzałym mężczyzną jak on. Jeden z panów poradził nawet Jarkowi, żeby może podniósł granicę wieku dla tych pań i dał im czas dojrzeć. Ale Jarek raczej nie załapał. Paweł i Radek zaś stwierdzili, że ich problemem jest dawanie za dużo i za szybko w związku, bo później nie mają już co dać. Marta Manowska zapytała uczestników o ich ideał kobiety, na co Sebastian powiedział, że ideałem jest jego mama. Nie zdążył jednak dokończyć, zanim Jarek nazwał go maminsynkiem. To bardzo zdenerwowało Sebastiana, który kazał Jarkowi zamilknąć. A Jarek nie lubi, jak się tak do niego mówi, dlatego postanowił powiedzieć Sebastianowi, co naprawdę o nim myśli i nazwał go wulgarnym określeniem damskich narządów płciowych, mówiąc oględnie. Sebastian się wkurzył i wyszedł na odchodne, rzucając Jarkowi, że nigdy nie znajdzie dziewczyny.
Kiedy wyszedł zdenerwowany, rzucił jeszcze, że Jarek mógłby się przyznać, że płacze po nocach, że żona go zostawiła. Na szczęście tego Jarek nie słyszał, i na szczęście kiedy to wczoraj oglądał, nie mógł pojechać do Sebastiana, bo kwarantanna. Martę Manowską trochę zdenerwowało zachowanie Jarka i próbowała mu wytłumaczyć, że żeby się zmienić, trzeba się najpierw otworzyć i wyznać, z czym się ma problem i tak dalej. Jarek jednak uważa, że nie ma problemów i że nie ma się z czego tłumaczyć, bo miał prawo zwyzywać Sebastiana. Zapytał kolegów, czy myślą to co on, jednak żaden tak nie myślał. Manowska pokusiła się nawet o psychoanalizę, mówiąc, że jak ktoś nie zna biologicznego ojca, to ten ojciec jest dla niego ważny. I tym to już zupełnie zdenerwowała Jarka, który jest adoptowany i wręcz zaatakował Manowską, jak śmie tak bardzo się mylić. Pawłowi udało się przyprowadzić zapłakanego Sebastiana z powrotem do grupy. Jarek zaproponował mu przeprosiny, ale kiedy Sebastian powiedział, że pogadają później, mężczyzna cofnął przeprosiny, mówiąc, że stracił okazję i już nigdy nie będą rozmawiać, bo nie mają o czym. I pewnie tak by było najlepiej dla wszystkich, tylko że oni są razem w pokoju. Sebastian, zostając sam na sam z Manowską, wyznał jej, że żyje z piętnem ojca alkoholika i bardzo się stara być porządnym człowiekiem, choć to nie jest łatwe, a takie osoby jak Jarek mu tego nie ułatwiają. Co ciekawe, pisaliście, że polubiliście Sebastiana. Za to nie ma chyba ani jednego widza, który polubiłby Jarka. Nie spotkaliśmy się z ani jednym pochlebnym komentarzem na jego temat. Szczerze mówiąc, internauci go nie znoszą i nie rozumieją, dlaczego telewizja wzięła go do tego programu. Czy naprawdę tak lubią wypikiwać co drugie jego słowo? A czy wy lubicie Jarka? Myślicie, że Jarek zmieni się w tym programie, czy raczej nie ma na co liczyć? Dajcie znać w komentarzach.